R M F najlepsza muzyka, no i w dzisiejszym dniu mogę powiedzieć i kropka. No, no i kropka. W dniu, Międzynarodowym Dniu Kropki, kropki. W rozmowach bardzo popularnych pytamy, czy wolicie stawiać kropki, wielokropki albo przysłowiową kropkę nad i. Dzwońcie już teraz. dwanaście dwa miliony.
Reklama.
Auć, kopię, że szok. Mogę jeszcze? Au! A, mocny ten szok cenowy. Nie pieszczą się w Neonecie.
Tylko teraz srebrna lodówka Gorenje No Frost Plus z technologią utrzymania stałej temperatury AdaptTech. Wysokość sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. Cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A do tego raty zero procent.
Odwiedź sklepy Neonet. Au! I neonet kropka p l.
Dzieciaki Bystrzaki. Kolejne spotkanie z fajnymi dzieciakami w fajnym radiu już w niedzielę po ósmej w R M F F M.
Melvit Crispy chrupie tak dobrze, że aż chce się wracać na przerwę. Pieczywo chrupkie, które zawsze zdaje egzamin. w w w kropka melvit kropka p l.
Witaminy dla dzieci. Witamina D i wapń wspierają odporność i mocne kości. Suplement diety od Orifarm.
Uwaga, beneficjenci czystego powietrza! Czekają elektryczne hulajnogi za wasze cenne doświadczenia. Opisz swoją historię na stronie czyste powietrze jest ok kropka p l. Pochwal się swoim osiągnięciem. Pamiętaj, czyste powietrze jest ok kropka p l. Dofinansowano z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Czy mają Państwo pytania?
Czy w obliczu tak dużej dostępności kursów i szkoleń w internecie rekomenduje Pani studia podyplomowe?
Tak, zdecydowanie. Studia na uczelni, która stawia na rozwój praktycznych umiejętności, to zawsze dobry wybór. Uniwersytet W S B Merito to jedno z takich miejsc. Jego wykładowcy to eksperci z różnych branż, od których warto się uczyć.
Zacznij studia podyplomowe na jednym z ponad sześciuset pięćdziesięciu kierunków na Uniwersytecie W S B Merito. Zapisz się do siedemnastego września i skorzystaj z promocji. Uniwersytet W S B Merito. Wcześniej Wyższa Szkoła Bankowa.
Sport daje radość, buduje więzi, uczy wytrwałości. Dołącz do aktywnej szkoły, twojej drużyny na całe życie. Widzimy się na Orlikach. Pozdrawiam, Szymon Marciniak.
Kampanię dofinansowano ze środków budżetu państwa, których dysponentem jest minister sportu i turystyki.
Po reklamie.
Największe hity. Poplista Plus R M F F M.
Pięknie to brzmi, pięknie to się wymawia. Julie Julicis, czyli już w sobotę po dwudziestej pierwszej Julia Wieniawa w R M F F M zabierze was do swojego świata i na scenę, i poza scenę, i nie tylko. Poznacie bliżej Julię, jakiej do tej pory nie znacie. Nie, prze-, nie, nie przegapcie kolejnego odcinka, bo zapytamy e, Julię, co zrobi na scenie podczas swojej najbliższej trasy koncertowej Światło Cienie.
Na scenie zatańczę tango, ale nie w dwie osoby, tylko w trzy.
Aha. Mm.
Będzie to taneczny trójkącik.
Wow, to brzmi jak Julicis. To ja zaproszę do tego tanga może już teraz Julia Wieniawa, nie będziemy tęsknić. No, więcej niż trzy osoby.